Witajcie, Grupa Eksploracyjna N S Kazan. Jakiś czas temu braliśmy udział na kanale Urbex Masy z okazji dwóch tysięcy polubień i chciałbym zakomunikować, że paczuszka do mnie dotarła i zawsze, jeżeli ktoś wygra, to dochodzą te paczki. Ale taka niespodzianka, tu jest właśnie ta nagroda, co przyszła dzisiaj do mnie pocztą i pokażę, co się tutaj właśnie w tej paczce znajduje. Przypominam, że to jest nagroda od kanału Urbex Masa, gdzie serdecznie polecam, abyście sobie zajrzeli do, na ten kanał i zobaczyli również ciekawe filmy, bo warte są obejrzenia. Ale już tutaj otwieramy powolutku.
Ja, mo- ja może dodam tylko tyle, że e, konkurs był organizowany z okazji e, dwóch tysięcy polubień grupy Urbex Masa.
Oczywiście już widzę, że nawet karteczka świąteczna się zachowała.
W konkursie mógł wziąć udział każdy, kto
Proszę bardzo, pierw tak wygląda kartka. A z tyłu kartki Urbex Masa życzy Dawid z Adrianną. Bydgoszcz dwa tysiące dwudziesty. Serdecznie dziękujemy Urbex Masie, czyli Dawidowi i Adriannie za życzenia świąteczne. Wszystkie wesołych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. A dalej tutaj już sobie otwieramy i zobaczymy, co to jest. Dokładnie. Zapakowane, żeby przypadkiem nie pękło coś.
Maciej tutaj odpakowuje już swoją nagrodę, którą wygrał w konkursie na, na grupie Urbex Masa.
Znaczy generalnie to jako my, grupa eksploracyjna N S Kazan i jako ja.
No ale ty żeś startował w tym konkursie, tak?
Tak, tak. Yy, wygrałem właśnie oto tą nagrodę, a tą nagrodą zobaczymy, co jest. Już widzę, że bardzo fajna nagroda i ciekawa. O, zapakowana bardzo starannie, żeby nie pękła.
O. Więc naprawdę ja teraz zgłupiałem. Oczywiście proszę zobaczyć Urbex Masa.
Zbliżmy, zbliżmy może Urbe, tak jest, Urbex Masa, dokładnie tak.
Zapraszam do kanału YouTube Urbex Masa oraz na kanał, czy kanał, nawet fanpage taki na Facebooku Urbex Masa. A to, proszę Państwa, jest najlepsza rzecz na biwak, na ryby, na działkę, czyli przenośna kuchenka turystyczna.
Kuchenka
Bardzo fajnie to wygląda i na pewno bardzo się przyda też pod namioty, albo nawet jak gdzieś trzeba jechać dalej na urbex albo eksplorację, wtedy również się przyda. Ale jeszcze pokażę Państwu, jak to wygląda w środku. Opakowanie, teczka. I proszę Państwa, może tego nie będę już otwierać dalej, ale właśnie tak to wygląda. Więc chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować Dawidowi i żonie za taki prezent właśnie, co miałem zaszczyt wygrać i wygrałem. Oraz Wy, zapraszam Was do wejścia na kanał Urbex Masy, bo naprawdę warto, ciekawe filmy i ciekawe eksploracje. Więc pozdrawiam serdecznie, grupa eksploracyjna N S Kazan. Jak widać, nagrody dochodzą i warto brać w konkursach. Pozdrawiam serdecznie, Kazan.
i broda. Ja, dołączając się do wypowiedzi Maćka, chciałbym tylko podziękować także wszystkim osobom, które oddały głos na zdjęcie, dzięki któremu Maciej jako grupa wygrał tą nagrodę.
Tak. A ja cieszę się właśnie tym oto tą nagrodą. Pozdrawiam serdecznie.